Siemanko, z tej strony MatixOptix, no i witam was w kolejnym filmie na moim kanale, a to jest Supermarket Simulator, chociaż już bardziej Premium Market Simulator. Bardziej to? No i na dzisiejszy odcinek mam nowego pracownika. <laughs> Mam nowego roznosiciela produktów. No genialne. On mi teraz będzie roznosił produkty po całym sklepie. Normalnie jest wyższy, więc lepiej, bo tutaj <laughs> żeby go kupić, to znaczy, żeby go zatrudnić, to normalnie musiałem tutaj kupić półkę i storage, czyli ten magazyn. Więc tu jest normalnie Darek. Dobra, ale skoro już mam roznosiciela, to by się przydało trochę tutaj pozamawiać. O, bardzo proszę, właśnie. Mówiłem o tym kąciku tutaj z owocami i warzywami, że ja tutaj podokładam produktów. To są produkty. Trzeba z powrotem te tutaj stąd, z tej półki <laughs> przywrócić produkty z tej półki, które tutaj leżą. I chwileczka. Management, pills? Nie? Tu też nie. Gdzie on? <laughs> Wszystko teraz jest porozkładane. Niczego, no nie, no dobra, brakuje. Przecież to trzeba domówić. To już z daleka widać, że trzeba produktów podomawiać. To, cyk, pyk i to. Rozkładamy, rozkładamy. No i mu pomogę trochę, bo kto mi kartony pod nogi stawia? O, i to normalnie do magazynu i ja mu potem ten. O, tak jak on tutaj, o. On tutaj odstawię. A, no i musiałem tą wodę wyrzucić stąd, bo on ją brał i chciał ją rozkładać. W sensie, on już ją sobie tutaj na półkę wziął i już chciał ją rozłożyć, więc w ostatnim momencie zareagowałem i musiałem tą wodę... Ludzie ani nie narzekają, że tej wody nie ma, ani nie narzekają, że woda jest za droga, bo nie ma. Co tam niesiesz?
No dobra. No bieda jest bieda. Otwórz sklep. Czy ty ją odniosłeś? Bo mi się półka zapełnia. A mnie nie stać na nową do magazynu półkę. I chwila, zapiszę. Gdzie? Ile ta półka kosztuje? 200! O! 200 dolarów! Zapraszam. Nowy sklep. Znaczy, z nową nazwą. Nowe produkty są. Zapraszam. Od czego to jest sklep? Dobra, nie, ja idę, bo klienci się schodzą do sklepu. A ja ich tu muszę... Wyjdź. I stąd. Ja ich tu muszę pilnować, czy oni przypadkiem mi sklepu nie okradają. O! Idą, wszyscy są zaufani sprzedawcy. Ja muszę rzeczywiście cukru, bo nie ma cukru. Gdzie jest cukier? Tu jest cukier. Zamów. Darek, roznieś. Darek, roznieś. No. Gdzie... Co on właśnie zrobił? Czy on chciał odstawić cały karton do magazynu, ale nagle mu się przypomniało, a przecież to jest cały karton. To trzeba rozłożyć, a nie do magazynu. Znowu trzeba rzeczy podomawiać. Darek, roznieś. I normalnie zaraz pokażę, jak ta waga działa, bo to też jest fajne. O, i przy okazji przyniesie. Ja się teraz, ja tylko zamawiam i tutaj ludziom pomagam. No to jest piękne. Od tego dążyłem przez całą tą grę. Przez cały czas, żebym ja tylko stał, zamawiał produkty i pomagał ludziom. Ech. Nie wiem, w jaki sposób ja im pomagam. Zamawiam produkty, żeby mieli co jeść. 100% to jest mój powód. Dobra, czy oni mnie nie rozkradają? Nie, dobra. Czemu ktoś się powstrzymał? O, to! Chwilka. Pani kradnie? Nie. O i teraz tak. Patrzę, jest taki kod. 3191. No i ja tutaj wpisuję 3191. Klikam Enter. Drukuje mi się naklejka. I normalnie zabiera do kasy. Tutaj następnie 9277. Bardzo proszę. I drukuje się naklejka. O, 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 o!
I tak wygląda cały dzień, więc tak jakby ja potrzebuję, wiem, kto się tym zajmuje na pewno. To wiem. Jest pewien problem tylko, że to już strasznie drogo wychodzi, jak ja tych pracowników wszystkich mam pozatrudniać. Ile kosztuje Customer Helper? Customer Helper. 80 na... To ja pierw coś zarobię. Nie okradają, nie, to ja sobie postoję na tej wadze, już niech będzie 9277. Niech już im będzie, ja im te produkty tutaj, jakby nie mogli sobie sami podejść i jak normalni ludzie nie mogą sobie podejść, nie mogą sobie sami wydrukować, bo ja muszę i nie wiem czemu. Sądziłem, że inaczej będzie ta waga działała, sądziłem, że oni tutaj będą przychodzić, ważyć i będzie się im to drukowało, a się okazało, że to ja jednak muszę tutaj stać i po prostu im to... O, chwilka! Nikt nie kradnie? Nie. 2, 5, 6, 3. Już, a! Jeszcze ten. Zapraszam, zapraszam. I następnie ludzie sobie tutaj postoją w tej kolejce, bo ja muszę kontrolować sklep. Czy nikt mi tutaj nie Oj. Panowie sobie postoją trochę teraz. Oni sobie postoją, bo to ja ich obsłużę pod koniec dnia. Jak już trochę zarobię i chwila i zapisz grę tak w ogóle. Czy stąd... No i pięknie mi się teraz wszystko pozwalniało. Fajny darek. Przyniesie, pomoże, porozkłada. Czego pani szukała? O! Zamknąć. Zapalić światło. I tu trzeba podomawiać. Dobra, obsłużę was. Następny. Myślałem, że ten jest następny do kolei. Oddawaj to! Oddaj! Oddawaj to! Złodziej! No chciał ukraść Turkokole! Kole z Turcji sprowadzam. Nie, Turkokole chciał ukraść. Z Turcji. Sprowadzam specjalnie, żeby miał co pić.
O! O! Nie? O! <laughs> Byłem przed panem pierwszy. Bardzo dobrze. Ja wyczuwam już od ludzi, który idzie tutaj, który idzie tutaj. Ja wiem, który będzie kradł, a który będzie szedł do kasy. I jeszcze który pójdzie do wagi. No, który kupi płatki, który kupi mleko, który chleb, mąkę. Ja wiem. No i pięknie mi się tutaj... No. Jest dobrze. Zamknięte? No. Wiedziałem, że on nie wejdzie, bo ja to już normalnie wyczuwam. Że on by nie wszedł. No. Darek. Brakuje sera. Czemu nie rozkładam? Chwilka. Gdzie są jego warunki pracy? Gdzie jest, że on nie może pracować od pewnej godziny? Nie widzę. Który update dodał coś takiego, że Darek mi teraz nie... To ja kończę dzień w takim razie, no. Jeszcze mi teraz odbiorą pieniądze, bo ja muszę... Marek, coś mi się komputer... Chciałeś włączyć muzykę? Albo my się chyba pogniewamy, Mareczku, wiesz? My się chyba pogniewamy. Gdzie to jest? Bank. Płatności. Zapłać. Management. Bills. Zapłać. Teraz czego brakuje? Mąki. Chleba. Tu. Tego. Tego. Tu. Tu. Tego. Domów to. To wszystko. Rozkładamy, rozkładamy, Darek. Darek, dobrze mówię. <laughs> Mylą mi się już te imiona. Na półki! Dobra, już mu to odstawię, bo to... Ale... O. Ja mu pomogę, bo on będzie to zbyt wolno robił. On nie wie, że można biegać. Ale to już może sobie odstawić. To już ja mu nie będę... Chwilka, weź to.
Tylko weź teraz te płatki, bo on nie będzie wiedział, gdzie je rozłożyć. O. To do kosza. A resztę niech sobie już rozkłada. Rzuciłem mu to, żeby on to do magazynu włożył, a on nie zrobił kompletnie. A on nie zrobił zupełnie po mojej myśli. Po prostu karton. Masz to. Ten karton do magazynu zanieś. Zaraz wracam. Gra się zacięła. No dobrze, już jestem, już tutaj ogarnąłem grę. Na szczęście muszę tylko zapłacić od początku podatki. O, bardzo proszę, pożyczka w banku. Tu, bills. I pozamawiać jeszcze raz rzeczy, super. Ja lubię robić rzeczy od początku. Tak jakby to jest moje ulubione zajęcie, żeby zamawiać produkty od samego początku. Tu nic nie brakuje. Tu domów tego. Sera. Jest ser na magazynie? Nie ma. <clears throat> Dlatego mnie chciał sera rozstawić. Dobra. A ja go już obwiniałem za to, że... <laughs> Wystarczy. Mam nadzieję, że wszystko zamówiłem, bo domówiłem teraz więcej rzeczy, bo zamówiłem. Do roboty! Co tak wolno? To stąd weź, żeby on mi to tutaj rozkładał. Ja. Gdzie są płatki? Tu masz płatki. Tutaj niech będą teraz płatki. Dobrze. Później to wyrzucę. Co jeszcze jest, na czym mi zależy? Na mleku, bo to jest drogie. Chociaż! Nie wiem, czy zauważyliście, ale... <laughs> Jabłka kosztują 30 dolarów. To jest najdroższa pozycja w moim sklepie. Tak jakby droższego produktu nie ma w moim sklepie. Na razie. Bo może będą takie produkty, co będę i po 40 dolarów sprzedawał. Nie, nie wiem. Może będą. Chciałbym. Dobra, ja mu pomogę, bo on tutaj za wolno robi wszystko.
O. Ale no, z 4 kartonami to ty już sobie poradzisz na pewno. No. No. Jest pięknie. Jest ładnie. Mi się podoba. No. Rozkładaj, rozkładaj, nie za to ci płacę. Żebyś ty mi teraz stał i... Bo nie wiem, czy zauważyliście, on tutaj przez resztę dnia, kiedy ja nie zmawiam, on sobie tutaj stoi i... Nie wiem, co on robi, on się patrzy po prostu. Gdyby on tylko ludziom, nie wiem, ulotki rozdawał za 2 dolary. No to już bym wiedział za to. Ale za to, że ja mu płacę. Za to, że on tutaj poroznosi, a potem sobie przez resztę dnia postoi. Co prawda podoba mi się to, że on za mnie wszystko robi. Teraz ja tylko zamawiam i pilnuję klientów, żeby nie tutaj nic nie kradli. Ale on powinien tutaj roznosić, jak nic nie robi, roznosić po mieście ulotki. Miasto jeszcze nie jest duże. Podobno chyba będzie update, chyba. Z miastem. Wiem, że będzie większa mapa. Ale no na razie to za dużego miasta nie ma. Jakby tak wziął, po całym mieście poroznosił, potem wrócił, produkty porozkładał, jeszcze raz, kolejna tura dla tych ludzi, dla taksówek. Panu czy pani w taksówce. Co? U! Rzeczywiście! Oj! A co masz? Ciasteczka? Mogę to od ciebie się... Boosta mu da! No nie! No boosta mu dałem, o Jezu. Nie chciałem mu dać boosta. Chwilka. Bo on będzie miał problem. Trudno. Gdzie to jest? Proszę. On biega normalnie, jak ja mu boosta daję. Może ja mu... Do roznoszenia ja bym mu dał. Bo nie wiem, ile mu zapłacić. Chwilę. A, 3 dolary. Nie za dużo, nie za mało. W sam raz. Chociaż najlepiej jakby w ogóle za nic. Tak jakby... Czy ja mu mogę dać powietrze i on wtedy będzie miał boosta? Tak jakby wolałbym powietrze niż 3 dolary.
Albo żeby nie pracował. Albo dałbym mu dzień wolny, tylko żeby on boosta dostał. To byłoby fajne, gdybym mógł dać pracownikom dzień wolny. I bezużyteczne, bo ja bym im nie... Chleb stoi gdzie indziej. Darek? Czemu tyś mi gdzie indziej ten chleb rozłożył? O, dobra, torbę ma! Już się bałem, że mnie okrada. Radzę się dobrze zastanowić, zanim ktoś mnie okradnie. 24 dolary? Już na pewno. Ja idę pogadać. Darek. Pytanie mam do ciebie takie. Dlaczego ty... O, widzisz. Może ja powinienem tak każdemu pracownikowi. Ja nawet nie musiałem nic mówić. Już chciałem mówić, dlaczego ty stoisz i nic nie robisz, ale od razu się Ja nawet... On od razu wiedział, o co mi chodzi. No to jest piękne. To jest piękne. <sighs> Proszę. <clears throat> Jeszcze jedno opakowanie. Cieszę się, bo oni płacą, ale nie cieszę się z tego, że za dużo roboty mam tutaj. Miałem praktycznie nic nie robić. A co teraz coś robię? Darek, roznieś! Ech. Uciekasz ode mną? Co się dzieje? 9277. No, jeszcze. Zapraszam. No. Można. Ja powinienem ich uczyć. O. Zapomniałem mu boosta dać. Bo on za wolno to wszystko roznosi. Ten... O! Gdzie jest? A masz. Czekaj, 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 odnowię ci. Ja ich będę teraz w pracy poganiać. Chwila. Szybciej panią skasuj. I teraz pana.
No ja nie wiem, co powiedzieć, no teraz to... Co prawda musiałem wydać 9 dolarów, ale... Jak oni mi mają teraz biegać i szybko skanować produkty, to ja polecam. Dobra, zamknij sklep, bo ja już kończę odcinek. 9, 2, 7, 7. Roznoś, roznoś. No. Od razu lepiej, jak takie ma dużo ludzi w sklepie. W sensie, ja nie narzekam, tylko że tutaj się w pewnym momencie za gęsto robi ludzi. I jest taki problem, że ja nie widzę, gdzie jest złodziej. Co ja wpisałem? O. Jest po... O! Co? Dwa. I tak właśnie wygląda... No, ja muszę mieć customera helpera, bo... No ja nie... Co ja się nie odwrócę, to tam klient. Nawet nie wiem, czy mnie okradli, tak jak... Ja mu się boost skończył. Ale już mu nie będę dawać, już za dużo zapłaciłem na dzisiaj. Czy ja zapłaciłem? O, ja chyba nie zapłaciłem. A nie, tutaj jest zapłacone. Uff. Ja tu powinienem sobie ochronę... A! Chwila, jeszcze nie kończę. Ile kosztuje bramka? Taka, co pika, jak ludzie nie zapłacą. 350? Otwórz sklep. W tej chwili ma ktoś mi zarobić. 1000 i biorę. I tutaj będzie stało i pikało, jak ludzie wyjdą bez zapłacenia. No tylko, że teraz... Się uważam. A w następnym odcinku po prostu kupię już kamerę. Trzeba będzie zarobić i tutaj... Nie. Tu. No nie, tutaj stąd nie będzie widać. A tu jakbym wstawił? Nie. A tutaj? No tutaj jest stworzone do tego miejsca. No ja stąd będę wszystko widział.
Dobra, zamknij sklep. Potem miał być tylko ten, jeden nie pracownik, klient. Chciałby pan może u mnie pracować? Albo pani. A pan się tam nie krząta po sklepie, tylko szybko do kasy i ten. Bo ja tutaj zaraz będę kupować. No wiem, że nie ma już. Uzupełnię poza odcinkiem już idź. Szybko. Dajesz. Bo ja czekam. Czy jemu czupryna prześwietliła? To mnie też coś to. Żadne enter to finish. A, nie muszę. Bo nie zamówię. Chwilka, teraz oni mi. Dobra, pomimo to zamów. No jest bardzo słabo, jeżeli chodzi o moje pieniądze. Ponieważ moje pieniądze się właśnie. No i. O, 365 dolarów, gdzie to jest? Postaw to tu. Żebym ja więcej nie stracił. Chwilka. Przy wejściu. Chwilka. Cię przeniosę na razie tutaj, ty sobie stój tutaj. O. Wracaj. <laughs> Dobrze. Dobrze. Już jestem bezpieczniejszy w moim sklepie, bo bramki zapikają. Co prawda trochę nierówno je ustawiłem i to trochę drażni oko, jak się na to patrzy, ale przynajmniej moje oko. Ale jest nareszcie dobrze. Nie z moimi pieniędzmi, z moim sklepem, który opustoszał, ale jest dobrze. Jeżeli wam się odcineczek spodobał, to możecie zostawić łapeczkę w górę oraz suba. No i do zobaczenia. Cześć.